<laughs> Dobra, więc tak, BBoy Zajcew dzisiaj robił wywiad ze mną. Cześć.
Cześć, cześć, robię wywiad, dawaj mikrofon. <laughs> Co tam, jak się bawisz?
Nie, dobra, <laughs> dawaj. Bawię się bardzo fajnie. E, tak, powiedz, jak ty się bawisz?
Wiesz co, ja się bawię mega dobrze tak naprawdę, bo to jest to, czym żyję, to jest cała kultura hip-hopowa. Cztery elementy w jednym miejscu, festiwal Rocks the Floor. E, naprawdę, no moje oczekiwania przerósł zdecydowanie, więc mam nadzieję, że jak dowali tutaj ludzi na e, koncerty, które są główną atrakcją tych, tego dwudniowego festiwalu, no to po prostu Soho nie to, że spłonie, ale odleci na chwilę wysoko ponad Pałac Kultury i wróci z powrotem na ziemię, jak wszystko się skończy.
No, wszystko wskazuje właśnie, że tak będzie. E, powiedz mi, e, jak oceniasz w ogóle rozwój b-boyingu w Polsce, bo te, dzięki takim imprezom można powiedzieć, że jest bardzo dobrze.
Wiesz co, jest bardzo dobrze, chociaż powiem ci szczerze, że myślałem, że jednak więcej b-boy przyjedzie, nie, nie mam tutaj na myśli b-boy z, z Polski, tak, bo z Polski przyjechali prawie wszyscy, a, ale myślałem, że przyjedzie więcej ludzi z Europy, bo to jest naprawdę duże wydarzenie, jest, e, w Great Eight są bardzo znane postacie, samo to, że w, sędziuje Ken Swift, tak, żywa legenda b-boyingu, e, człowiek, który reprezentował e, i reprezentuje w sercu cały czas Rocksteady, e, Seven Jams oraz Break Life. E, Kurde, dzisiaj były warsztaty z tym człowiekiem i powiem ci, że to było niesamowite przeżycie. One miały trwać półtorej godziny, trwały prawie dwie godziny. No tego się nie da opisać, tam trzeba było być i słyszeć to, co mówi człowiek, który to wszystko zaczynał, opowiadał historię różnych movesów, opowiadał historię tego, jak wyglądały pierwsze imprezy w mieszkaniach prywatnych gdzieś na Bronxie. To jest niesamowita po prostu historia, bardzo dużo wiedzy. To nie jest tylko tak, że przychodzimy na ten festiwal, żeby zobaczyć, jak b-boye tańczą. Przy takich festiwalach organizuje się też dużo warsztatów i paneli dyskusyjnych, tak? Nawet to nie muszą być jakieś zorganizowane opcje, że okej, dzisiaj o godzinie trzynastej do godziny czternastej piętnaście na przykład będzie rozmowa z tym i z tym. Można podejść i pogadać z tymi ludźmi. My razem to tworzymy, więc fajnie zaczerpnąć wiedzę od kogoś, kto, kto, kto to początkował, tak? A cały czas, e, cały czas to jak gdyby, cały czas tym żyje tak naprawdę. Gościu ma prawie pięć dych, on mógłby być moim tatą e, i cały czas to robi, stary.
Inspirujące jednym słowem.
Dokładnie, dokładnie tak.
Powiedz mi, a z czego to wynika? Może zastanówmy się chwilę, z czego to wynika, że akurat, nie wiem, do Warszawy nie jest po drodze, że jest jakby mniej b-boyów z zagranicy?
Nie, to nie jest kwestia tego, wiesz, to jest kwestia tego, że kurczę, no jednak sporym problemem są jednak e, cały czas finanse, tak? E, tutaj wejściówka była moim zdaniem w bardzo dobrej cenie, bo Mos Def, Pharoahe Monch, S T R, oprócz tego mnóstwo B-Boys, Great A, bardzo świetnych. Nie wiem, tak naprawdę myślę, że cały czas my w naszym kraju mamy problemy, kurde, trochę z hajsem, wiesz, kisimy te pieniądze gdzieś i...
No tak, ale sam powiedziałeś, że b-boye z Polski jednak przyjechali mimo wszystko, więc tak, mówimy o tych jakby, tak, z, z, z Europy powiedzmy.
Tak, aha, teraz rozmawiamy o tych, o tych, o tych z zagranicy, tak?
Bo na, bo na,
Nie wiem, może się boją, może się boją polskich b-boys tak naprawdę, nie wiem, nie mam pojęcia.
bo na podobne kontesty, nie wiem, w Holandii czy w Portugalii, ogólnie w Europie przyjeżdża jednak mimo wszystko dużo b-boyów z całej Europy, a tutaj sam mówisz, że zresztą tak widać zresztą, że jakby nie ma wielu takich gości, tak jak się patrzy. Ciekawostka.
Kurczę, powiem ci, że trudne, trudne pytanie w sumie mi zadałeś. Bardzo dobrze przygotował się chłop do wywiadu. Słuchaj, no tak naprawdę, no nie potrafię ci na nie szczerze odpowiedzieć, stary, wiesz, bo na przykład Warsaw, na Warsaw Challenge przyjeżdża mnóstwo ludzi, tak?
Nie no okej, no, no, znaczy...
Eee, Rocks the Floor może dlatego, bo to jest młoda impreza, to jest dopiero druga edycja tak naprawdę, więc ona, ona nie jest jeszcze, wiesz, nie, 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 wiesz, nie poszła tak w świat jak Warsaw Challenge naprawdę, nie?
No bo... Tak, dopiero druga edycja, może z tego to wynika i mm, właśnie jak to oceniasz, bo w sumie oprócz, bo dobrze wspomniałeś Warsaw Challenge, e, to jest chyba taka druga największa impreza breakowa.
Tak, to jest zdecydowanie e, druga impreza po Warsaw Challenge. Wiesz, Warsaw Challenge ma ten plus, że jest imprezą za free, tak? Że może przyjść każdy, ale jest też minus tego, bo czasem przychodzą ludzie, których my, wiesz, przypadkowi ludzie, tak?
Przypadkowo.
E, tutaj jest wstęp płatny, co jest bardzo fajne, e, bo można się po pierwsze czuć mega e, komfortowo i wiesz, chillowo tak naprawdę, nie?
Są jakieś imprezy, tutaj jeździsz jednak po kraju mimo wszystko też, nie tylko po, za granicą, są jakieś imprezy, które myślisz, że mają szansę się przebić właśnie do świadomości, takie wiesz, większe?
Jasne, jest sporo takich imprez. Na przykład w kwietniu e, odbędą się konfrontacje we Wrocławiu. Serdecznie polecam, bardzo fajny jam. E, chłopaki z Białegostoku robią imprezę Over the Top w teatrze. E, też jest bardzo fajna, zapraszają ludzi z zagranicy, inwestują w to pieniądze. To są imprezy, które naprawdę zaczną przyciągać, jak, jak już nie przyciągają, tak? Ludzi z całego świata, no ale jednak, wiesz, no trudno, żeby ktoś ze Stanów albo z Korei przyjechał na swój koszt, tak?
Czyli wr- wracamy ciągle do tego samego tematu jakby, że jednak mimo wszystko, żeby, żeby przyjechać, nie jest tak po prostu łatwo.
Dokładnie, no wiesz, w Azji mają swoje imprezy, mają mnóstwo tych imprez. E, w Stanach Zjednoczonych tak samo, no ciężko, żeby ktoś na przykład za własne pieniądze przyjechał do Warszawy na imprezę, no. Czeka na to, żeby być zaproszonym, wiesz, albo tak.
E, powiedz mi, ty ze swojego doświadczenia, na, e, które zawody z Europy, dajmy na to, wspominasz naj, naj, najcieplej, najlepiej?
Wiesz co, najlepiej chyba wspominam wyjazd na Circle Prince do Lozanny, Szwajcarii, e, w dwa tysiące siódmym roku. Niestety ta impreza już e, nie ujrzy światła, światła dziennego. Ostatnia edycja odbyła się w tym roku. E, Polską edycję polskiej eliminacji organizował Cetowy, no i też już zrezygnował z tego, no bo już skoro nie ma głównego kontestu w Szwajcarii, to ciężko jest robić eliminację, tak? Ale tą imprezę najbardziej zapamiętałem.
E, często jesteś zaproszony e, do roli hosta, że tak powiem. Czujesz się w tym świetnie i wszyscy to widzą. A powiedz, jak to się stało w ogóle, że zacząłeś tak na szerszą skalę się tym zajmować?
Wiesz co, ja się, kurde, nie, nie spodziewałem się tego zupełnie, że moja rola w tym, w tym świecie właśnie będzie taka, tak, że będę prowadził imprezy. To się zaczęło w dwa tysiące siódmym roku bodajże, od pierwszej imprezy Master of Class e, dla najmłodszych e, B-boys i B-girls z warszawskich szkółek. Poprosił mnie Tomas, mój, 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 mój człowiek z ekipy Rockafellas, o to, żebym, kurde, stanął z mikrofonem i wyczytywał po kolei ksywki i wiesz, prowadził tą całą otoczkę. Mm, no i tak popłynęło, ludzie powiedzieli, ty Zajcew, fajnie ci to wyszło nawet, stary. Ja mówię, nie no daj spokój, kurde, stałem tam z tym mikrofonem taki, wiesz, niepewny, nie wiedziałem, co mam mówić tak naprawdę, ale...
W sumie to nie jest taka łatwa robota, bo e, nie masz jakiejś wielkiej konkurencji. To tak naprawdę nie ma wielu e, takich prowadzących, którzy by się tam bardzo często powtarzali. Znaczy właśnie e, powtarzają się często, czyli to świadczy o tym, że jednak ich jest niewielu mimo wszystko, tak?
No, no tak, ale to jest też kwestia organizatora, nie? I na przykład moim zdaniem, wiesz co, u nas jest taki problem, bo ciężko jest czasem zdobyć pieniądze na te mniejsze dżemy i organizatorzy imprez e, stawiają na samych siebie. Oni chcą być organizatorami i hostami, tak? No i często to siada. Tak samo jak, wiesz, zapraszają gości, którzy...
Nie, to trzeba rozdzielić oczywiście.
Trzeba to rozdzielić, tak samo jak zapraszają gości, którzy grają, wiesz, jakiś, jakiegoś Pawła, który ściąga sobie M P trzy skądś, wiesz, a jest taki Plesz, który jest moim zdaniem mega, mega kozackim D J-em, e, reprezentuje stylową spółkę z Połem, dla niego wielki szacunek. Moim zdaniem ten człowiek za niedługo już zacznie jeździć do Europy i mam też nadzieję, że za ocean go zaproszę.
I też jest taka ciekawostka, że sprawdza chyba się ta zasada, że najlepszymi e, D J-ami e, breakowymi są b-boye i też najlepszymi e, hostami. W
Zdecydowanie, wiesz co, ja szanuję wszystkich innych M C, ale moim zdaniem oni powinni prowadzić festiwale muzyczne, a nie b-boyowe dżemy, bo oni tego nie czują tak naprawdę. Oni mogą czuć, wiesz, to jak wychodzą i przedstawiają kogoś, kto zagra za chwilę koncert.
Tak. Wiesz, wiesz, nawet nie będę teraz tutaj przytaczał, ale widziałem niejednokrotnie takie imprezy i powiem ci szczerze, że właśnie to nie ma tego, tego klimatu, prawda?
To jest, wiesz co, to jest coś takiego, jakby koszykarz komentował hokej na przykład, nie? No ciężko by mu było.
No wiesz, wiesz, najgorsze jest to, że o, komentuje walkę i mówi, o, b-boy jakiś tam rzuca ksywkę i koniec. No, nie wie skąd on jest, z jakiej imprezy.
Nie wie, skąd on jest, nie zna go, nie wie, co on zrobił na parkiecie tak naprawdę. No, ja na przykład siedzę w tym już od ponad dwunastu lat i znam tych ludzi, jestem z nimi od początku na tej scenie, staram się poznawać e, tą młodą generację B-Boys i B-Girls, e, staram się organizować dużo jamów razem z moim crew dla tych najmłodszych ludzi, staram się sporo jeździć, też dzięki temu, że mnie zapraszają na, na wiele jamów, widzę, jaki jest rozwój, jaki jest progres tej naszej polskiej sceny i zawsze żywiołowo reaguję na to, co widzę, bo kurde, tak jakbym siedział na publiczności, ja tak samo reaguję, jakbym siedział na publiczności, tak samo jak trzymam mikrofon i coś widzę, tak?
To powiedz mi, no bo tak ciągle mamy jeszcze niby ten początek roku, jakbyś tak spojrzał na ostatni rok, a jakie wydarzenia zwróciły twoją uwagę w zeszłym roku?
Eee, na pewno pierwsza edycja Rocks the Floor, która była e, trudną edycją i takim eksperymentem trochę, który jak widać w dniu dzisiejszym e, wypalił zdecydowanie. E, na pewno zapadło mi w pamięci Warsaw Challenge, ponieważ zostałem, e, zostałem nie to, że poproszony, ale wyróżniony i to po prostu łzami się wokół kręci, zaraz się rozpłaczę, bo prowadziłem e, jeden z większych jamów w moim życiu, największy tak naprawdę. Było mi ciężko na początku, ale później uświadomiłem sobie, że to, co robię, kurde, no jakoś tam się sprawdza, jakoś działa.
Czyli to jednak, no to fajnie. Podejrzewam, że za rok też cię ujrzymy na Rock the Floors.
No, zobaczymy, mam nadzieję, mam nadzieję. Jak nie Sebastian, to znajdę cię, wiem, gdzie mieszkasz.
Fajnie, nie zajmuję ci więcej czasu, bo wiem, że za chwilę musisz dalej prowadzić zawody.
Dokładnie, dokładnie, więc wracam do roboty, wy też wracacie do roboty, wszyscy wracamy do roboty.
Dobra, dzięki, dzięki za wywiad.
Yo! Dzięki bardzo.